Наша влада має навернутися насамперед з брехні з корупції, це є те, що псує. Це є ця ра ракова пухлина, яка пухлина, яка зараз найбільше шкодить, коли постійно чуєш, що там військові не отримали, там якесь хабарництво, там яйця невідомо по якійсь космічних цінах. Це просто як приклад, але цього дуже багато. На жаль. i na żal w ładnych strukturach i wono ono moralno dużo osłabia ono moralno e, e, niszczy motywację w ludziach to by ludy ludzie i rozumieją, że no, ktoś w myraje, ktoś po kalicznej, a ktoś całkiem dobre sobie e, na żal w winy winy e, no, zbaćuje się i to ce, ce, no ceny to ce nie powinno być, ale na wernia, nie? Ma je to, to w sercu każdego to ja mam nawrócić się. Ja, ja powinę nawrócić się. Każda, każda ludyna ma nawrócić się. Czyż coś, co my zaraz podczas czas winy przeżywajemy, co jest z strony tragedia, nie sprawiedliwa wina i trzeba mówić, się, ale co jest dla nas duże, wielka nagoda do radykalnej zmiany.